A ja z tej strony Bonnie X D i dzisiaj chciałam pokazać moje rysunki. To jest taka Twilight, nieważne jak Celestia, Apple Bloom, tu niepokolorowane Pinkie, tu Applejack, tu Applejack, tu Celestia, Celestia, Twilight, Applejack, Rarity, uh, Fluttershy, moja po... O C, e, Nightmare Bloom, moja O C z chłopakiem, Fluttershy, Rarity, e, Desai, moja O C z chłopakiem, e, Applejack, Fluttershy, Rarity, Applejack, Fluttershy, Rarity, Applejack, Fluttershy. Nie wiem, jak to się czyta, ale to jest to. No, macie. Eee, I Applejack. I to by było koniec tego zeszytu. Tak było, tak, dobra. Eee, starszych rysunków nie będę wam pokazywać, bo z tego zeszytu widzieliście, albo na tym kanale, albo na poprzednim. Jak chcecie, to sobie wejdźcie i tam zobaczycie. Eee, tak, Twilight, Pinkie Pie, Fluttershy, jakaś dziewczyna zakochana, e, jakaś dziewczyna, taka postać, e, mama Applejack, no i kończę Applejack małą. No to by było na tyle. Do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Pa! Subskrybujcie i komentujcie oczywiście.